Spieniacz do mleka, szybko przygotujecie puszystą piankę do kawy lub gorącą czekoladę. Jest prosty w użyciu i ładnie wygląda w kuchni. Cena 99 zł 95 groszy. Głęboka patelnia z pokrywką o średnicy 20 cm z marmurowym wykończeniem, posiada powłokę zapobiegającą przywieraniu. Nadaje się do wszystkich źródeł ciepła, w tym kuchenek indukcyjnych. Kosztuje 34 zł 95 groszy. Kolejna patelnia, ta z kolei jest o średnicy 28 cm z powłoką zapobiegającą przywieraniu i również nadaje się do wszystkich źródeł ciepła, w tym kuchenek indukcyjnych. Kosztuje 39 zł 95 groszy. Druciany koszyk na pieczywo o wymiarach 28 na 18 na 9 cm z bawełnianą wyściółką. Do serwowania pieczywa i innych wypieków na stole. Za niecałe 18 zł. Druciane kosze z dwoma uchwytami i drewnianym dnem, w zestawie dwie sztuki. Kosztuje 32 zł 90 groszy. Lampa stołowa do wielokrotnego ładowania o wysokości 25,5 cm. Posiada dotykowe włączanie oraz trzy poziomy ściemniania. Ładowana przez kabel USB typu C. Kosztuje 21 zł 95 groszy. Elegancka lampa do wielokrotnego ładowania o wysokości 23 cm w modnym złotym kolorze. Posiada dotykowe sterowanie oraz funkcję przyciemniania światła. Kosztuje 22 zł 90 groszy. Lampa do czytania z klipsem. Za niecałe 15 zł. Ośnieżona choinka ze stojakiem. O wysokości aż 210 cm kosztuje niecałe 180 zł. Mikołaj lub renifer o wysokości około 90 cm. Wprowadzi świąteczny nastrój i można go ustawić w salonie, przedpokoju lub obok choinki. Kosztuje 99 zł 90 groszy.
Flanelowy komplet pościeli Koko o wymiarach 140 na 200 cm. W zestawie dwie poszewki na poduszki 70 na 90. Ciepła i miękka, idealna na zimę. W dwóch kolorach do wyboru, w kolorze beżowym i białym. Kosztuje niecałe 70 zł. Zasłona z prążkowanej tkaniny o wymiarach 140 na 260 cm. Ma 6 przelotek ułatwiających zawieszenie. Jej cena wynosi 57 zł 95 groszy. Drewniany pojemnik z pokrywką to stylowy i praktyczny dodatek do domu, idealny do przechowywania drobiazgów, który zachwyca naturalnym wzornictwem i estetycznym wykończeniem, a jego cena to niecałe 20 zł. Drewniana deska do serwowania przekąsek z pokrywką o wymiarach 26 na 20 cm, odporna na wilgoć i wstrząsy. Kosztuje niecałe 13 zł. Kubek podróżny na wynos o pojemności 250 ml, wykonany ze stali nierdzewnej, do herbaty, kawy czy cappuccino. I kosztuje 13 zł 95 groszy. Metalowy kubek na napoje o pojemności 350 ml z dzióbkiem do picia. W kilku wariantach do wyboru. Za niecałe 10 zł. Deska do serwowania o wymiarach 33 na 18 cm, wyposażona w praktyczny sznurek do zawieszenia, zachwyca śródziemnomorskim charakterem oraz barwnymi wzorami z oliwek, cytryn lub pomarańczy. Sprawdzi się podczas serwowania przekąsek lub jako stylowa dekoracja, jej cena wynosi 17 zł 95 groszy. Silikonowe formy do pieczenia z postaciami Disneya, odporne na wysoką temperaturę. Różne kształty i kolory do wyboru. Kupicie za niecałe 13 zł. Pojemnik na banana z głową małpki. Za niecałe 7 zł. Dozownik płynu do naczyń z pompką. Kupicie za niecałe 12 zł.
Ceramiczny dzbanek na herbatę o pojemności 1 litra. Za niecałe 25 zł. Szklana patera o średnicy 20 cm. Za niecałe 15 zł. Patera o średnicy 25 cm zdobiona złotymi brzegami za niecałe 15 zł. Szklany dwupoziomowy słoik z pokrywką na cukierki lub ciastka. Za niecałe 30 zł. Bombonierka o pojemności 1 litra. Za niecałe 10 zł. Drewniana prostokątna skrzynka z uchwytami. Można również zawiesić ją na ścianie. Za niecałe 10 zł. Filcowe panele ścienne 4 sztuki w opakowaniu, o wymiarach 30 na 30 cm. I kupicie za 19 zł 90 groszy. Kula dyskotekowa w kształcie Hello Kitty. O średnicy 20 cm, różne warianty do wyboru. Świetna na przyjęcia dziecięce i urodziny. Za niecałe 45 zł. Drewniana komódka na nóżkach z trzema szufladami. Jej cena to niecałe 40 zł. Owalna szkatułka na biżuterię o długości około 25 cm z wyjmowanymi przegródkami. W kilku kolorach do wyboru. Za niecałe 30 zł.
Dekoracja ścienna o wymiarach 55 na 55 cm. W minimalistycznym stylu ze sznurkiem, subtelny, a jednocześnie wyrazisty akcent, który świetnie dopełni nowoczesne wnętrza. A jej cena wynosi 48 zł 95 groszy. Elektryczny pistolet do masażu w zestawie z 5 wymiennymi końcówkami. Relaksuje i masuje mięśni, idealny po intensywnym dniu, ładowanie za pomocą kablem USB-C kosztuje 49 zł 90 groszy. Legowisko dla kota, kosz druciany okrągły, w dwóch kolorach do wyboru, w kolorze beżowym i szarym. Za niecałe 22 zł. Taca, która chroni podłogi przed brudem i wilgocią, sprawdza się zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Do ustawiania butów, roślin czy pojemników, łatwa w czyszczeniu, a jej cena wynosi 8 zł 95 groszy. Odkurzacz z filtrem HEPA o mocy 750 W. Za niecałe 180 zł. Poduszka kokarda ze sztucznego futra o wymiarach 30 na 46 cm. W kilku kolorach do wyboru. Za niecałe 19 zł. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Miłego weekendu!